Gość Polskiego Radia 24.
Z nami psycholożka Justyna Krajewska. Dzień dobry, pani Justyno.
Dzień dobry, witam.
Zaprosiliśmy panią chyba do niełatwej rozmowy po ostatnich tragicznych wydarzeniach, po tym jak psy zagryzły mężczyznę, który wszedł do lasu, żeby pozbierać trochę grzybów, bo on się zatrzymał na parkingu w przerwie swojej drogi, nie wiem, pewnie zawodowej, znaczy służbowej drogi, i zmarł po pogryzieniu przez psy. Dosłownie wczoraj, przedwczoraj czytałam na jednym z portali historię z warszawskiej Saskiej Kępy, jak to pies rasy, no jednej pewnie z agresywnych, zaatakował małego terriera i po prostu go zagryzł. Ranna została jego właścicielka tego małego psa, próbująca go bronić. Ma pogryzione, poranione ręce. Czy pani zdaniem, ja wiem, wkładamy teraz kij w mrowisko, właściciele psów powinni przechodzić testy psychologiczne przed adopcją albo na przykład zakupem? Myślę oczywiście o tych sformalizowanych procedurach, nie wiem, drogi posiadania psa.
Tak, to jest bardzo trudny temat i muszę powiedzieć, że to przychodzi właśnie w takich tragicznych gdzieś tam sytuacjach, tak? I wtedy zaczynamy się pochylać nad tym tematem i zaczynamy się zastanawiać, tak? Co poszło nie tak, dlaczego? No przecież pies, tak, właściciel, więc tutaj wszystko powinno być załatwione. Natomiast wydaje mi się, że często właśnie takie pytania gdzieś tutaj też padają, że właściciel po prostu powinien mieć wiedzę, powinien mieć też jakąś taką nieogólną wiedzę nawet z może działania to złe słowo, ale bardziej tutaj z tego, jak postępować z danym gatunkiem psa, bo to też nie jest tak, że możemy sobie wziąć jakikolwiek. Myślę, że wciąż jeszcze jest za mało edukacji w tym temacie, jak każdy z gatunków psów się zachowuje. Tak są psy myśliwskie, powiedzmy, tak na przykład sama też kiedyś jeszcze dawno, dawno, jak miałam naście lat, adoptowałam wyżła, nie mając wiedzy na ten temat. No i pies w bloku niestety się męczył, więc musieliśmy tego psa oddać tam, gdzie faktycznie mógł się wybiegać, czyli z panem, który bardzo dużo czasu spędzał gdzieś tam w lesie. Także to są takie tutaj rzeczy, o których my często nie myślimy. Oczywiście adopcja ze schroniska, bo ja też jestem wirtualnym opiekunem tutaj w naszym schronisku, jeśli chodzi o Azorki. Natomiast Natomiast obserwuję sobie tak to z boku, więc ta miłość do psów jest jak najbardziej okej i też spędzanie czasu ze zwierzętami. Natomiast ta wiedza, myślę, wciąż jest jeszcze za mała i mimo tego, że tutaj osoby, które faktycznie zarządzają nie tylko tym schroniskiem, ale ogólnie, myślę, że starają się dopasować jak najlepiej i też informują, bo na przykład teraz też jestem przed procesem adopcyjnym i dostałam pełny zakres informacji na temat danego pieska, ale wciąż tutaj nie jest to gdzieś takie usystematyzowane. Myślę, że test jak test, bo wiadomo, jak podchodzimy do testów A, B, C, tak sobie gdzieś tam odhaczymy, to nie do końca spełni tutaj też swoją rolę, ale gdybyśmy tak na przykład mieli film do obejrzenia, pełen zakres właśnie tego, jak psem się zajmować, jak się nim opiekować, co on potrzebuje, kiedy do weterynarza, na co zwracać uwagę, jakie zabawki, jakie aktywności też potrzebuje taki czy taki pies. Myślę, że można by to było bardzo fajnie tutaj wprowadzić. No i przed taką procedurą adopcyjną taki materiał po prostu udostępniać do obejrzenia i później też może nie testować tak w taki sposób, że teraz podejdziemy do testu, ale właśnie też porozmawiać na ten temat, że każdy po prostu ma obowiązek zapoznać się i też swoim podpisem deklaruje, że faktycznie gdzieś to tam zostało zrobione. Na przykład zobaczmy Szwajcarię. Tam są obowiązkowe takie szkolenia właśnie wprowadzające, zarówno teoretyczne, jak i praktyczne właśnie, żeby przeszkolić przyszłych właścicieli, żeby też nie tyle po prostu im pokazać, ale też żeby oni sami czuli się pewniej jako właściciele tych czworonogów, prawda?
Zdecydowanie tak, tylko myślę sobie, teoria wygląda fantastycznie, ale praktyka może być zupełnie inna, bo są psy, na które bez względu na to, czy są rodowodowe, czy nie, potrzebne są zgody, zezwolenia, to na przykład charty.
Tak.
Prawda? Ale są takie psy, jak ten z Saskiej Kępy, że wystarczy, że jest spoza hodowli, albo jest mieszańcem, albo pochodzi z innego źródła, nie wiem, nie był wzięty ze schroniska i już żadne dokumenty nie obowiązują. Właściciele tych psów to dorośli ludzie, tak jak tych psów, które zagryzły człowieka w lesie. Jeszcze do tego były policjant. Pewnie z większą świadomością tego, co mogą takie psy.
I nic nie pomaga. Wie pani, zastanawiam się, z której strony powinniśmy do tego podejść. Czy egzekwowania wszelkich, nawet najdrobniejszych sytuacji, tak żeby na przykład ta na Saskiej Kępie, bo ja wracam do tego, bo ona jest też medialna, ta sprawa, bo zaczęli się zgłaszać ludzie, którzy mieli wcześniej problem z tym psem.
Ja myślę, że...
Policja, nie wiem, ja nie mogę powiedzieć, że nie reagowała. No ale nawet jeśli to nie zatrzymało to biegu zdarzeń i pewnie, znaczy inaczej, kto wie, czy za jakiś czas nie zdarzyłoby się coś bardziej poważnego i wtedy byśmy podnieśli larum, można było reagować. Więc z której strony mamy do tego podchodzić? Może świadomości tych, którzy są uczestnikami takich albo świadkami takich zdarzeń, jeśli to do właścicieli albo nie do wszystkich dociera.
Tak, ja myślę, że skoro już pani redaktor włożyłyśmy tutaj ten kij w mrowisko, myślę, że warto też powiedzieć głośno, że są osoby, które są zupełnie nieodpowiedzialne. Natomiast wielkie brawa dla tych osób, które gdzieś to zgłaszają, ale tak jak widać właśnie, pomimo tego, że ludzie alarmują, tak, że są te sytuacje, no to mała jest reakcja i wydaje mi się, że mamy taką tendencję, że jak coś jest właśnie medialne, coś się faktycznie głośno wydarzy, to wtedy jest boom, tak? Telewizja, radio, wszyscy nagle o tym głośno mówią. Natomiast właśnie taki pojedynczy, szary Kowalski powiedzmy, nie ma tej siły przebicia i pomimo tego, że gdzieś tam właśnie było to zgłaszane na policję, no to nie jest to respektowane.
Mhm. Ale jest jeszcze coś takiego jak odpowiedzialność właściciela, że jeżeli już się zdarzy taka sytuacja, to warto by udostępnić dowody szczepienia, wszelkie dokumenty związane ze zwierzęciem, a nie chować się za płotem własnego domu i udawać, że się nic nie stało.
Myślę, że no właśnie, tutaj o to chodzi, że my też często po prostu wypieramy pewne sytuacje, które są. To jest związane właśnie tutaj z psychologią i z tym wszystkim, co się wiąże z naszym wnętrzem, jak gdzieś tam też funkcjonujemy w swoim życiu.
Ale też ze zwykłym strachem przed konsekwencjami, tylko za płotem się przed nimi nie schowamy.
No to tak, dokładnie. No jeżeli są jakieś takie sytuacje, które faktycznie wykraczają już poza właśnie poczucie bezpieczeństwa, czy gdzieś tam poza prawo, no to niestety tutaj już są te konsekwencje. Wydaje mi się, że też tutaj bardzo ważna jest psychologia zwierząt, czy też neuronauka społeczna, która pokazuje, i tutaj to są silne, silne, że tak powiem, dowody na to, że zwierzęta odzwierciedlają też emocje opiekunów, tak? Więc Ten system nerwowy synchronizuje się z naszym. Jeżeli na przykład człowiek jest lękliwy, tak, no to to się równoznacznie też przekłada na to, że ten pies też bardziej jest lękliwy. Jeżeli sami w sobie mamy taki chaos czy jakąś agresję, tak, no to też w dużej mierze może to też przełożyć się właśnie na zwierzę, tak? Jeżeli jesteśmy uważni, cierpliwi, no to małe szanse na to, że ten pies właśnie będzie agresywny. On wtedy będzie bardziej stabilny.
Nie trzeba być właścicielem psa potencjalnie agresywnego albo niebezpiecznego, może niebezpiecznego to lepsze słowo, żeby korzystać ze szkolenia. Warto to zrobić z każdym zwierzakiem, żeby i właściciel, i zwierzak byli równoprawnymi uczestnikami życia społecznego. Ja wiem, że to szumnie brzmi, ale tak to chyba powinno brzmieć. Te psy, które zagryzły człowieka w lesie, to mieszanka owczarka belgijskiego z niemieckim, no wybuchowa absolutnie mieszanka. Psy, które funkcjonowały na strzelnicy, więc w miejscu pełnym emocji, dźwięków, agresji.
Mhm.
Czy człowiek jest w stanie obronić się przed taką sforą?
Taki pies, można powiedzieć, jest tykającą bombą. On jest nieprzewidywalny, bo on w sobie też nosi, tak jak mówiłam tutaj, on w sobie nosi różnego rodzaju traumy, które widział, tak, bo to na pewno były sytuacje, gdzie był szkolony pod presją, krzykiem, tak, różnymi metodami, które nie są łagodne, tak, więc jakaś sytuacja, bo tak się mówi, że na przykład, nie wiem, 30 osób mijało takiego psa, nic się nie stało, nagle gdzieś tam 31 osoba została ofiarą, tak? No i właśnie dlaczego? Dlatego, że pewnie coś w tym zwierzęciu striggerowało po prostu takie zachowanie, że nie było to gdzieś przypadkowe. Może po prostu te 30 osób, które przeszły, wzbudziły w jakiś sposób w tym psie, że już więcej nie mógł znieść. No tutaj też mówimy u zwierząt o przebodźcowaniu i o tym wszystkim, co jest połączone właśnie z emocjami. Jak najbardziej. To nie jest tak, że ludzie mają, zwierzęta nie mają, tak?
Mhm. Jeszcze na koniec naszej rozmowy, Pani Justyno, wielkie brawa dla posłów, którzy zdecydowali, że psy nie mogą być na łańcuchach trzymane. Tylko co z egzekucją takich przepisów, jak pani sądzi? Uda się przekonać nas wszystkich, że łańcuch to nie jest dobre rozwiązanie dla psa?
No myślę, że czy uda się, to jest nasze takie pobożne życzenie, żeby faktycznie tak było. Natomiast tutaj osobiście widziałam kilka dni temu panią Ulę, która jechała, panią Izę, przepraszam, która jechała właśnie na interwencję do takiej sytuacji. Także wciąż to funkcjonuje, wciąż jeszcze tam, gdzie nie do końca dochodzą te media społecznościowe, gdzieś właśnie takie starsze pokolenia, które mieszkają na wsi, to było po prostu przez pokolenia, tak, że ten pies służył właśnie do tego, żeby bronić i chronić domostwa, więc ciężko tutaj to po prostu, że tak powiem, zmienić. Natomiast drobnymi kroczkami faktycznie posuwamy się do przodu i myślę, że sytuacja pomału, ale troszeczkę się poprawia.
A rozwiązanie w sprawie zwierząt futerkowych? Odetchnęła pani z ulgą. To co prawda nie stanie się od razu, to jest rozciągnięte w czasie. Ci, którzy podejmą się rezygnacji z takiego biznesu, dostaną odszkodowania. Jeśli nie zmieszczą się w czasie wyznaczonym przez ustawodawcę, takich odszkodowań nie dostaną. Ale jesień to jest czas, kiedy one są masowo zabijane, bo wtedy mają najgęstsze futro, najlepiej się prezentują.
Ja myślę, że teraz już tutaj moda i po prostu cała branża odzieżowa poszła tak do przodu, że można naprawdę nosić piękne stroje, które wyglądają nawet w taki sposób, jeśli ktoś jest pasjonatem i ma ochotę. Nie trzeba konkretnie tutaj ponosić ofiar. Myślę, że to jest dobre określenie.
Ale odetchnęła pani z ulgą, że w końcu, że w tak ważnej dla nas wszystkich sprawie mamy też ponadpartyjne porozumienie, jak to mówiła pani posłanka Piekarska, po prostu piekło zgasło.
Tak.
<laughs> Jak się, prawda, jak się porozumiewali tak ze sobą politycy w tej sprawie.
Idziemy coraz bardziej w stronę człowieczeństwa i to jest bardzo optymistyczne.
Piekło zamarzło.
Człowieczeństwo jak najbardziej popieram i myślę, że właśnie tutaj zaczynamy dostrzegać coraz bardziej rzeczy, które nie do końca były okej, bo my też byliśmy przyzwyczajeni, tak, że zawsze tak było, więc nawet takie tutaj powiedzenie dobrze jest, nie trzeba psuć, gdzieś tam funkcjonowało przez lata. Natomiast teraz zaczynamy dostrzegać, tak, że coś, co kiedyś było normą, teraz może po prostu się zmienić, bo wcale nie było właściwym.
Bardzo pani dziękuję za rozmowę. Justyna Krajewska, psychoedukatorka, szkoleniowiec, wirtualna opiekunka w schronisku Azyl w Gorzowie Wielkopolskim, z nami w Polskim Radiu 24. Dziękuję.
Dziękuję za spotkanie.